Nie powiedziałem Państwu, o czym będziesz mówił specjalnie, bo chciałem Cię o to zapytać, kiedy razem jeszcze stoimy przed publicznością, bo zrozumiałem z tego, o czym rozmawialiśmy, że tworzycie czy wspieracie technologię, która adresowana jest do mojego środowiska, nazwijmy je środowiskiem dziennikarskim. Na czym to polega?
Dokładnie tak. Gdybyś miał tutaj teraz nasz system, to on by mógł ci na bieżąco podpowiedzieć, co możesz zabawnego powiedzieć publiczności.
Jasne. Mój system nazywa się Dorota Wellman i mam go w formie biologicznej na co dzień, ale opowiedz o swoim, zostawiam cię w dobrych rękach.
Dzięki. Cześć wszystkim. To jest fajna historia. Chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak można zmienić firmę, mając naprawdę mało zasobów. Jak myślicie, czy można zmienić firmę, mając mniej niż rok doświadczenia w branży, mając mniej niż jednego dewelopera i tworząc rozwiązanie dla mniej niż jednego procenta pracowników waszej firmy? Otóż można. Można pomóc biznesowi wygenerować nawet pięćdziesiąt procent wyniku, co w naszej firmie jest równoznaczne z ilością odwiedzin w serwisie. Jakie to są serwisy? Bardzo różne. W portfolio mamy wiele znanych marek z Onetem na czele. Dziennikarze tych serwisów tworzą dziesiątki tysięcy treści miesięcznie. Jakie to są treści? Od bardzo różnych autorskich reportaży, które czynią nas numerem jeden w polskim internecie, do omówienia najprostszych danych liczbowych, jak na przykład prognoza pogody. Ale gdybyśmy mieli opisać wszystkie samochody, jakie istnieją, w każdej jednej wersji wyposażenia, z każdym silnikiem, to musielibyśmy napisać pięćdziesiąt tysięcy artykułów. Jak to zrobić? Można zatrudnić dziennikarza, czy dziennikarza, który <laughs> napisze, będzie to pisał pięćset tygodni, chyba że się wcześniej zwolni, albo można spróbować to zautomatyzować. Taki był też pomysł stojący za projektem, powołanym przez zarząd. Zakres tego projektu najlepiej oddaje ten oto obiekt pływający. Projekt, P O C tego projektu został zwodowany po osiemnastu miesiącach, a efekty widać na tej szale, szarej linii trendu na tym wykresie. To jest też moment, kiedy przychodzę do firmy i dostaję od szefa zadanie. Masz odpowiadać za biznes jak za własny. Jak to zrobiłem? Za, za, zacumowałem cały ten projekt i zacząłem poznawać biznes. W tym samym czasie pojawiła się nowa szansa, nowe możliwości. Pojawiło się A I. Dla mnie to była szansa, dla redaktorów zagrożenie, ale spotkaliśmy się na takiej tajnej naradzie, gdzie powiedziałem im wprost, możecie wybrać niebieską pigułkę i wrócicie do pracy jakby nigdy nic. Albo możecie wybrać czerwoną i zobaczycie, jak daleko możemy razem zajść. Wybrali czerwoną i na następny dzień musiałem zorganizować zespół. Zorganizowałem ćwierć dewelopera, który napisał dwieście linii kodu i w pierwszym kwartale mieliśmy lepsze efekty od tego wielkiego projektu, o którym wcześniej mówiłem. Następnie poszedłem do następnej redakcji, zapytałem, czy nie chcą atrakcyjnych treści. Zdziwili się, że to technologia przychodzi do nich z inicjatywą, a nie odwrotnie, ale zdecydowali się Zrobiliśmy kontrol C, kontrol V. Drugi skrypt, taki sam, zmieniliśmy tylko słowa kluczowe. Efekt w następnym kwartale trzy razy tyle, co oryginalny projekt. Od nowego roku buduję nowy zespół, dwa i pół F T S-a, dwóch chłopaków po wakacyjnym stażu, e, naprawdę świetni fachowcy. E, <clears throat> Zbudowaliśmy platformę, mikroserwisową, skalowalną platformę, która integruje A I i, i wiele zaufanych, legalnych źródeł informacji, e, <clears throat> które piszą drafty dla naszych redaktorów, drafty artykułów, e, i zastąpiliśmy wszystkie wcześniejsze rozwiązania. Dzisiaj współtworzymy tysiące treści, generujemy, te treści generują miliony wyświetleń, potrafią mieć nawet pięćdziesiąt procent ruchu, udziału w ruchu w serwisie i być w top dziesięć najchętniej czytanych. Różnice widzicie na tej żółtej linii trendu. W zeszłym tygodniu miała miejsce gala People Awards pod hasłem Transform w Krakowie, w której firma docenia najbardziej wartościowych pracowników i zespoły. Ja wraz z zespołem byłem nominowany w kategorii Media and Tech Innovator, ale nie wygrałem tej nagrody. Zostałem razem z zespołem wyróżniony nagrodą główną, która normalnie jest przyznawana dziennikarzom za całokształt twórczości. Po pierwszym roku pracy, po pierwszym roku pracy. I za co nie dostałem tej nagrody? Nie dostałem jej za to, że dotrzymywałem deadline'ów, nie dostałem jej za to, że skalowałem capacity pod demand ze strony biznesu, bo to zawsze się kończy jak w tej teorii więcej pasów, większe korki. Dostałem tą nagrodę za to, że odpowiadałem za biznes jak za własny, za to, że wziąłem sobie do serca agile'ową zasadę, że prostota to jest sztuka minimalizowania ilości pracy koniecznej, a w praktyce optymali-, jakby optymalizowałem to równanie, czy, czy maksymalizowałem równanie, które jest iloczynem przychodów firmy do kosztów technologii. I tylko od nas, menedżerów przyszłości, zależy, czy będziemy optymalizować koszty, czy pomożemy firmie zarobić pieniądze. Dziękuję.